Cześć, tata.
Cześć. Co tam, synu? W szkole ciekawego?
Słuchaj, ogólnie z WOSu mi... Mam zagrożenie z WOSu, nie?
Tak? To prosty jest ten.
Znaczy mia miałem mieć.
Prosty temat.
Miałem mieć i dzisiaj mnie pani wzięła do odpowiedzi, że da dała mi szansę, nie?
O, to bardzo miło z jej strony.
No i no zadawała ogólnie takie pytania, że kurde nie wiem skąd ona je. Ona chyba gdzieś z, z tyłka wyciągała te pytania. Takie kurde szare bury i do dupy, nie? Totalnie nie, nie trzymające się kupy, kupy. Tak czy siak, no kurde, wiedziałem, że, że, że nie, nie, nie ugram tutaj nawet, nawet bójki, nie? No i dobra, się wziąłem, wycwaniłem. I jak pani mi zadała pytanie, to ja mówię, e, wie pani co, ja się powołuję na artykuł sto osiemdziesiąty trzeci kode-, kodeksu ka-, kar-, prawa karnego.
Co? Taki powiedziałeś?
No, no, a ona, ona tak. Maćku, ty znasz kodeks prawa karnego? A ja, no wie pani, co, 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 coś nie, coś tam mi się prze, przeczytałem, tam coś tam zobaczyłem, nie? Nie żebym się chwalił, tam tro-, trochę, trochę tego poczytałem.
To już ci powinna ocenę ten.
I, i ona do mnie, do mnie, o no kurde, no zaskoczyłeś mnie. To, wiesz co, ja ci dwójkę dam. A ja, a ja, jak dwójkę?
To nie mogła wyżej.
Trójkę chociażby pani dała, a nie.
No. Ty, a w, tak w ogóle to co to znaczy ten sto osiemdziesiąty który?
sto osiemdziesiąty trzeci artykuł K P K.
Co to znaczy?
A wiesz co? Nie powiem ci.
Dlaczego?
Zapytaj się widzów. Niech oni ci powiedzą. Zobaczymy, czy ktoś będzie wiedział.
Wiecie? Jak wiecie, to piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem, co znaczy ten artykuł. osiemdziesiąt, jak?
sto osiemdziesiąty trzeci.
sto osiemdziesiąty trzeci K P K, tak?
Tak.
No. To piszcie w komentarzach, jak, jak wiecie, co to znaczy, bo ja nie wiem. Idź, dzieciaku, idź, podudź się trochę, może coś jeszcze tam poprawisz.
Ech, z tą szkołą.
Ech.